Włączę nagrywanie, bo czuję, że to będzie gruba akcja.
Twenty minutes later.
Schodów.
A, czy tam, tam daleko?
Dobra, ale już wchodzę spokojnie.
No bez, bez reduktora to tak głupio iść.
No.
Nie się kogo zabić.
Co ty taki klapnięty? Murzyn cię wyruchał, czy co?
Dziewczyna. Co?
Współczuję.
Czekaj, co ja powiedziałem?
<laughs> Współczuję, Redziu. <laughs> Ja pierdolę. Hmm. Wiesz co? Jestem pedałem, ale boję się powiedzieć.
Kurwa, ja nie mogę. Ja nie mówię dlatego.
Tak, tak to zabrzmiało.
Dlatego mówię, że dziewczyna. <laughs> Dobra, biegnijcie, ja was gonię.
Skromność normalnie.
We are going to America.
Idę od lewej.
Hmm. Podchodzę do czołgu. To jest gracz.
Jakieś, jakieś info?
Przy samym płocie jest, przy przejściu na nową część. Rzuciłem mu tam granata. Zabijesz?
Tak, minus.
Jest, jestem od prawej strony, jestem od prawej strony.
Potwierdzam minus. Wracam się do ciebie.
Okej.
Jestem od prawej strony, dobiegam do czołgu wzdłuż drogi.
Okej. Okay. Jestem tutaj.
Widzę.
Dobra.
Za nami.
To ja, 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 to ja.
Nie dałeś info, dlatego strzelałem. Cieszę się, że trochę, wiesz, mało, celowo, mało celowałem, dużo strzelałem.
E, rak, rak poszedł.
Żyjesz? Mocno cię porobiłem?
Nic, w ogóle nie trafiłeś.
<laughs> Full,
Kapitan Skarpeta.
full auto rozpętał. No i co trafiłeś? Skawy nie łapią się C K M-u?
Zdarza się im. Szczególnie obstawie Gluchara się zdarza C K M-y złapać.
No dobra, chyba wstaję, przebiegam w prawo.
Na dole budowy.
Ty jesteś na dole budowy?
Wchodzę, wchodzę na górę, no. Od prawej strony, tak jak szliśmy od tamtego budynku.
To z kawy chyba.
Dobra.
I szyszka.
Widziałem cię, widziałem jak dobiegałeś.
Granata zaraz tam wrzucę. Granata wrzucam.
Raszela to jest.
Mhm.
Minus Raszela, minus obstawa.
Wchodzę po schodach do góry.
I druga szyszka, uwaga.
Kolejny minus. Okej, zostało dwóch z obstawy.
Jestem u góry.
Ktoś dobiega?
Jeden leży.
Podchodzę.
Ja jestem na samej górze przy nich. Zaraz wrócę.
Ja jestem na samej górze.
Yy, spierdalam. Gracz do nas dobiega od strony tego. Od strony nowego konstraktu.
Ja się... To ja tu jestem, to ja, to ja, to.
Okej.
Słyszycie?
Od nowego ekstraktu dobiega, tak?
Tak, jest przy tych kolejowych. Oberwał ode mnie dosyć mocno.
Od której strony jeszcze raz?
Od nowego konstraktu.
Od...
Tam, gdzie masz szyny kolejowe teraz.
Aha.
Przy, podszedł pod tory. A on wygląda jak bot. No, wyglądał. Szedł jak bot. Jest za takim zielonym... Yy, kurwa. Kontenerem. Zielony kontener przy portowym.
Ja ci, ja ci mówię, że mała szansa jest.
Dobra, ja zbiegam na dół. Spróbuję go od... z boku wziąć.
Ty biegałeś po drewnie?
Tak. Wyskoczyłem. Biegam na tory.
A, to może być bot.
To jest bot. O, zabiłem go.
Ale ile w pesty w nich poszło, a oni stali tutaj. Aż jestem w szoku.
Wychodzę. Jestem przy trupie Raszeli.
Mhm. Ja, ja wracam z powrotem.
Ja jestem na górze cały czas.
Ja jestem tutaj.
To ty?
Tak, to ja.
Ja metal.
Dobra, tutaj jest dwóch, u góry jest chyba dwóch i to jest ten jeden na zewnątrz.
Znowu jeden wielkie nic.
Ja nikogo u góry nie lutowałem, a leży tam jeden.
Hmm? Jeden? Czy dwóch?
Zaraz ci powiem.
Ja zabiję maltyniarza.
Je- Jeden.
Ktoś dobiega?
Od dormów, jakby od strony dormów.
Nie, ktoś dobiegał do nas.
No to chyba tego, Przemek.
Znowu ktoś biega.
Nie, to ja chodzę u góry. O, teraz chodzę. O.
To kto biega?
Słyszycie to?
Ja wracam z powrotem. Ja, ja, ja. Ja dobiegam. Zlutowałem typa. To ja. W środku jest na dole. Na dole od tego nowego... Od tej strony, co przyszliśmy.
Uwaga, granat.
Minus.
Nie. Bo taki miał dostęp.
To był gracz, z którym się zacząłem strzelać na początku.
O! Tak. Aha. To on zrobił całe wielkie kółko i przyszedł od drugiej strony.
Ja chodzę. Zgrupuj się, zgrupujmy się.
Idę do toalety.
Ja, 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 was, ja was widzę, ja ciebie widziałem, na dole jesteś.
Tak.
Ja jestem cały czas na górze i na górze się nic nie dzieje. Jest jeden typ do podniesienia i nie wiem, czy mam go podnosić, czy nie.
Wyrzuć naszego, proszę. Idę zobaczyć tego typa, którego zabiłem. Dobrze widziałem, że to jest gościu. Po butach. I krzakami?
Tak, ja za tobą jestem.
We dwóch się najlepiej gra, prawdę powiedziawszy.
Mhm.
Co, zajmujemy teren?
Chyba tak. Ja wy zamykaj wszystkie pokoje, których kurwa nic za dużo, za bardzo nie ma, żeby się nie pierdoliło. Ci, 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 ci. Na lewo jakby coś szurnęło przed chwilą. Patrz, jakby na, na zejście z piętra.
Szyszka?
Do ciebie to było?
Nie?
Tu nie żyje. Gość jest w pokoju na lewo, w ostatnim pokoju na lewo.
Zabiłem jednego, drugi mnie zdjął z góry.
O.
Pamiętaj standardowo łapie w górze, komentarzu i subskrypcji. Widzimy się już niedługo na streamie. Trzymaj się. Hej!